Wykaż, że reszta z dzielenia przez osiem sumy kwadratów dwóch kolejnych liczb nieparzystych jest równa dwa. Na początku zacznijmy od liczb nieparzystych. Liczby nieparzyste najczęściej w matematyce oznaczamy jako jakieś dwa razy liczba całkowita, przyjmijmy k, plus jeden. dwa razy coś całkowitego jest parzyste, plus jeden mamy liczbę nieparzystą. Tutaj liczba k musi być liczbą całkowitą. Za k możesz wstawić dowolną inną literę, tylko trzeba założyć, że ta litera jest całkowita. Czyli dwa razy coś całkowitego jest parzyste, plus jeden mamy liczbę nieparzystą. Teraz wczytajmy się. Wykaż, że reszta z dzielenia przez osiem sumy kwadratów dwóch kolejnych liczb nieparzystych. Suma kwadratów. No to piszemy sobie liczbę dwa k plus jeden do kwadratu, dodać. Kolejna liczba nieparzysta to będzie dwa k plus trzy do kwadratu. No i wyliczmy to wyrażenie. Stosując wzór skróconego mnożenia na a plus b do kwadratu, mamy a kwadrat plus dwa a b plus b do kwadratu. No to to jest twoje a, to jest twoje b, to jest twoje a, to jest twoje b. Lecimy, mnożymy, coś z tego wyjdzie. Czyli tak, a kwadrat, zatem dwa k do kwadratu to jest cztery k kwadrat plus dwa a b, czyli dwa razy dwa k, cztery k, razy jeden to jest cztery k, plus jeden do kwadratu, jeden. Dodać dwa k plus trzy do kwadratu. dwa k w nawiasie do kwadratu to jest cztery k kwadrat plus dwa a b, dwa razy dwa k to jest cztery k, razy trzy to jest dwanaście k, plus trzy do kwadratu, czyli plus dziewięć. Dodajmy to do siebie wszystko, czyli mamy w sumie cztery k kwadrat plus cztery k kwadrat to jest osiem k kwadrat, cztery k plus dwanaście k to jest szesnaście k, k zapomniałem, i jeden plus dziewięć to jest dziesięć. No ale teraz hola hola. Tutaj mamy pokazać, że przy dzieleniu przez osiem ma wyjść reszta z dzielenia równa dwa. No to zróbmy taką tutaj taki zabieg, że dziesiątkę zamieńmy, że to jest osiem plus dwa. I wówczas co będziemy mieli? Przepiszmy jeszcze teraz osiem k kwadrat plus szesnaście k plus osiem plus dwa. I teraz to weźmy sobie w nawias i z tego nawiasu zobacz, że można z łatwością wyciągnąć osiem przed nawias, czyli wyłączyć ósemkę przed nawias. Wówczas w nawiasie zostanie Ci jedno k kwadrat, dwa k i jeden. Prawda? Jakbyś to przemnożył, przemnożyła, no to wyjdzie Ci właśnie takie wyrażenie. I za nawiasem zostaje nam dwa. Czyli zobacz, to dzieli się przez osiem i tutaj zostaje reszta równa dwa. Co kończy dowód. Pokazaliśmy, że to wyrażenie przy dzieleniu przez osiem daje resztę dwa, ponieważ dziesiątkę rozbiliśmy na osiem plus dwa i ta dwójeczka jest właśnie tą resztą.